Cześć Wam i czołem! Zapraszam na finałowe wyścigi, przy czym może spróbuję rozdzielić nasze wyścigi na pojedyncze filmiki, a nie tak wrzucać znowu prawie godziny filmy. Wiem z doświadczenia, z autopsji wręcz, że takich długich filmików raczej się nie chce oglądać. Yy, więc to będzie pierwszy wyścig z naszego finałowego dnia. Finałowy dzień był dosyć yy, prosty pod względem zasad. Mieliśmy albo najbardziej klasyczne mini, jakie można, z roku sześćdziesiątego piątego, albo tylko jednego rywala dla mini wybrałem, czyli również z sześćdziesiątego piątego bardzo klasycznego Forda Mustanga. Czy wygra zwinność, lekkość, czy też wielka moc? Zaraz się przekonamy. Hmm. Przypominam, pierwszy wyścig jest z kolejnością losową na starcie. W związku z czym siedmiu kierowców, jakich się stawiło na pierwszym wyścigu, jest porozrzucanych w stawce, tak jak sobie gra zdecydowała, że ustawi nas. Następne wyścigi będą już z podziałem na e, grupy, z podziałem na e, kolejność z ostatniego wyścigu i polecieli. Sir Arkadian na pierwszym miejscu chwilowo. Yy, bardzo dobry tuning znalazł dla Mustanga. Niesamowicie szybki był na prostych. Hołd Kenowi Blockowi oddany w malowaniu. Bardzo ładnie. Szkoda człowieka, no niestety szkoda. Robił naprawdę świetną robotę Ken. Na drugim miejscu leci Jacek Majster. Niesamowicie szybki na starcie Mini. Lesio Won. Niestety Jacek Majster miał kilka nieprzyjemnych sytuacji z, z Lesiem, co się odbija. Eee, tu ładnie, tym razem czysto Lesio na prostej wyprzedził go. Eee, jest trasa, która ma kilka prostych, która pozwala Mustangowi osiągnąć lepsze prędkości, ale każdy z nas mógł dobrowolnie wybierać auto, dobrowolnie mógł zmieniać też również pomiędzy wyścigami. Jedynie chciałem, żeby nie było sytuacji, żeby było za dużo któregoś, ale do takiego momentu nie doszło, był w miarę ten podział yy, zachowany między tymi dwoma samochodami. Na czwartym miejscu ja, o, no niestety paskudnie wyleciałem. Widać kilka zakrętów od razu Jacek Majster podgonił tego Lesia. No niestety jeden młot mi się ciągnął na kilka kolejnych zakrętów.
Dwa Mustangi w identycznym malowaniu wyprzedziły i gruby bytow, yy, przepraszam, yy, i Oli siedem Meister i Shiny Tax. Dwa Mustangi identycznie pomalowane. Przyznam się, że ja również mam któryś samochód z tym malowaniem. Naprawdę ktoś to bardzo ładnie zrobił. I proszę bardzo, Shiny tutaj yy, troszkę wolniej od Oliego. Inny tuning. Inny też indeks prawdopodobnie był, bo przypominam, że po kilku wyścigach staram się wyrównać coś to w miarę. Gracze, którzy w danym dniu przegrali, dostają kilka, ewentualnie kilkanaście punktów więcej niż ten, kto wygrał. Więc staram się jakoś to wyrównywać. Szóste, siódme, dwa ostatnie miejsca w tym momencie ja się yy, biję, ja się bronię przed grubym bytowem. Nie już może oglądaliście, więc nie będziemy na mnie patrzeć. Dwa miniaki zamykają tutaj nam stawkę w tym momencie. Tak, nie ma nikogo więcej, nie wydawało mi się, że coś mi tam jeszcze migło z tyłu. No ale to jest Forza, Forza jest Forza. Różne rzeczy się tu potrafią dziać. Sir Arkadian w pierwszym wyścigu olbrzymia przewaga. Już pod koniec drugiego okrążenia. Naprawdę nam spierdzielił, trzeba to przyznać. A, to dobrze, że to jest inna kamera. Spokojnie wydaje się powoli w zakrętach, natomiast to, co na prostych potrafił osiągnąć. Może spróbujemy telemetrię włączyć prędkość, zobaczymy, jaką prędkość będzie miał na końcu Arkadian, a jaką Lesio. trzysta osiemdziesiąt kilowatów, dwieście pięćdziesiąt udało mu się osiągnąć Lesio. Większa mu trzysta dziewięćdziesiąt kilowatów i dwieście pięćdziesiąt pięć, proszę bardzo, jednak szybszy był, a tak narzekał, że się go nie da dogonić. Na prostych. O! To chyba... <laughs> Jazda na dwóch kołach. Bardzo ładnie to wyglądało. Eee, przepraszam. Lesio z Arkadianem. Troszkę nudno sami, natomiast tutaj walka Oli siedem Melman wyprzedził Jacka Meistera. Jacek Meister po, po całym dniu mówił mi, że to nie był jego dzień. Plus paru jeszcze zawodników y, mu kilka razy zepsuło jeszcze ten humor. Dohamowanie. Jacek Meister się będzie bronił teraz przed Shiny Taxem.
O, <laughs> ścięcie zakrętu. Mustangiem nie zawsze yy, szło zachować tą idealną linię. Potrafiło go rzeczywiście wynosić na zakrętach. No to było ścięcie, które albo rzeczywiście yy, było przypadkowe, wyniosło go z toru, nie pozwoliło mu ani zyskać na czasie, albo wręcz specjalnie Shiny odpuścił po to, żeby nikt go nie uznał za oszusta. Tak czy siak yy, stracił troszkę pozyski, yy, pozycji. Yy, Jacek Majster w momencie się zbliżył do Oliego, natomiast zbliżamy się do prostej, końcówka trzeciego okrążenia. Mini blisko, troszkę się jakby zbliżał na wyjściu z zakrętu, ale teraz już, już chyba traci tą odległość. Tak, zdecydowanie ta odległość już jest większa niż na wejściu w tą prostą. Wydaje mi się, że trasa, zresztą <laughs> nie tylko mi się wydaje, ale też inni kierowcy troszkę narzekali, że na tej trasie Mustang potrafi być szybszy, może być szybszy i to być może jest niesprawiedliwe. Dużo zależy od tuningu, bo no ja testowałem i jedno i drugie auto i lepsze czasy mi się udało wykręcić moim Mini. Prawdopodobnie właśnie to był błąd w tuningu. Nie jestem też ani dobrym, ani dobrym tunerem, ani, ani nie potrafię dobrze ustawić tego auta. Po prostu od takim niedzielnym kierowcą jestem. Zastanawiam się, czy to już w sumie z mojej strony drugie lokowanie produktu w ciągu serii. Czy kiedyś ktoś się obrazi na mnie? Może nie, bo... A być może za parę lat moja seria stanie się na tyle znana, że, że ktoś sypnie jakąś złotówką za promowanie? Sponsoring jakiś? Proszę bardzo, śmiało. U mnie, u innych. Cały kanał. Zapraszam, zapraszam. Śmieszki oczywiście. Nie sądzę, żeby kiedykolwiek to miało dojść do skutku. A propos lokowania produktu, też yy, Gruby Bytow ma też lokowanie produktu. A, pardon, to był koniec yy, pierwszego wyścigu. Cały czas zapominamy, że tak się nam yy, głupio to ucina. Yy, pa, gdzie te moje wyniki? Pierwszy wyścig wygrał Siri Arkadian właśnie z olbrzymią yy, przewagą na pierwszym miejscu, na drugim był Lesio, na trzecim Oli Melman, więc całe podium zajęły Mustangi. Na czwartym miejscu Jacek Majster, najszybszy w Mini, piąty Shiny, ja szósty i Gruby Bytow siódme miejsce. To był pierwszy wyścig.
Mm. I teraz zobaczymy, jak mi się to uda. Spróbuję ten filmik zakończyć już, natomiast kolejnym filmikiem, kolejnym e, ujęciem będzie wyścig drugi.